So, dzisiaj zbieramy różne jajka. Tu musimy zdobyć osiem jajek. osiem jajek trzeba zdobyć. Zobaczcie, mam uszatki. Was słyszę, ja słyszę. Czy kliknęliście subskrybuj na tym kanale? Ja słyszę wszystko. Czy wy kliknęliście subskrypcję? Kliknijcie subskrypcję, jeśli chcecie takie ładne, pomalowane jajo. I uwaga, mam nadzieję, że kliknęliście subskrypcję, bo mamy nowe jajko.
You found farm egg.
O, stanki. Tego nie, nie chcę tego. Nie no, teraz będzie mi pokazywać. Aj, ja <gasps> myślałam, że mogę cheatować. No dobra. O, co, mam teraz taką małą zmianę, z, zmiany w skinie. To nie dlatego, że gram w tą grę. O, wspina się. <laughs> I, a no bo tam nie chciał się sp- A, no mo mogłem. Yy, fajnie. Yy, fa sorry, że ja to tak dopiero po Wielkanocy wgrywam, dzień po, ale mam nadzieję, że w niedzielę się... Czyli, bo ja to dzisiaj tak nagrywam, tak to w, niedzie w niedzielę nagrywam, ym, że, czy, że mam nadzieję, że fajnie spędziliście święta. Mamy pierwsze jajo, bo...
You found loft egg.
Nie! To, to denerwuje trochę. O, o, mamy te, mamy, mam piękny mój koszyk. O, parkour pro. O, to było jakieś karty.
You found barn egg.
A nie, no i przez to spadłem, a tam pewnie było jajo. Dziwa. Dziwaczne. Wszystko. O, kury może, nie no, kury. Jeszcze, no, tak jakoś ten. O, do studni? Ha! No, będzie pływać z rybami. <gasps> Co my tu mamy? O, jakieś jajko w wodzie, jakim cudem?
You found well egg.
No żartuję, wiedziałam, że ono tam powinno być. No skoro wodna jajko. Skoro to jajko mogło być tak wszędzie, teoretycznie wszędzie, no to, no to musimy do kurnika iść i zagonić wszystkie kury. No, w kurniku jest jajko, no i, i co? No i co? No i cio.
You found chicken egg.
Mamy chick, chicken. A to pewno kurczak, jajko. Nie wiem, ale no dziwacznie. No dobra. Szukaj, szukaj, szukaj. Takie osiem. Nie wiem, czemu ja mam osiem jajek.
A. No to jeszcze... Dobra. I odlupo. No ja mam pięć? Nie no, podejrzane rzeczy. Na przykład podejrzany jest tu. A już myślałam, że to mi... Ulala. Bat... No, to wiedziałem. Craft in Space? Craft Space. Egg. Ja oczywiście to nagrywam w niedzielę, więc yy, ja to nagrywam wcześniej. O, tu jest jajko. Jest. Po, podobne bardzo do markerów. No, nie no, ja wiem, że to zdobyłem. Rusza mi się. Musisz mi mówić, co ja zdobyłem. Może pisać, ale nie na cały ekran, no gościu. Ja to nagrywam w niedzielę, więc ja to nagrywam yy, wcześnie rano. Zresztą mu- i muszę ten yy, jakoś ogonem się zaczepić <laughs> na, na drugi koniec świata i przecież no nie żartuję, no. Inne węże też potrzebują. My jemy kulki na temat. Na śniadanie. W sensie, no, no na śniadanie wielkanocne jemy kulki zwyczaj. Trzeba upolować, żeby mieć. Ale no czekaj. A może? Nie, myślałam, że to z tym. Nie no, naprawdę? To coś jakieś za bardzo podejrzane. Dobra, tam. Będę się nimi chwalił. No, ale naprawdę ja nie mogę tego jajka znaleźć. A to jest, to jest takie trochę niemożliwe się zaczyna robić. Nie wiem, no w ukryte przejście już tak słabo trochę by było. No czekaj, ja muszę się... Latające jajko w powietrzu. Ciekawe, jak mam tam się dostać. Elo! O. Na chwilę coś się... Mogę? Czekaj, na chwilę coś się tam otworzy. A, bo ja to dotknąłem. A, bo ja to dotknąłem, przejechałem po tym. No, ale jak mam się na dach dostać? Nie przestań tu. Drabina! Głupi, nie zauważył. Dobra, nie jestem aż tak. Dobra. Bierzemy, bierzemy. A bierzemy. Sprawdzimy, czy w pralkach nie ma przypadkowo świątecznego upgrade'u. No. O, o, o. Jest.
Of barn egg.
Muzyczka. Czasami lubią sobie ludzie połączyć te muzyczki, takie go, go. No dobra, idziemy do kolejnego świata. O, zajączek, no, no, no ślicznie. Ty wyglądasz, się przytulić można do ciebie. Naprawdę? No nie no, gdzieś musi być tu drabina. Tu jest jakieś jajko. Musiałem zgadnąć. Ja jestem mistrzem po prostu szukania jajka. Nie. Ojejku. Możemy? Może być możliwe. Ile teraz mam?
You found on the house egg.
A, bo tu się łącznik liczy. A nie, w, w, w kominku może być. A nie, nie zaskoczę. I to będzie fajny moment muzyczki. No dobra, nie skup... Ja nie, nie będę wchodził do każdego domu. I nie mam słów. Nie mam słów. Czy ja mam wchodzić do każdego domu, żeby piętnaście jajek? Dobra, jedno mam. To się liczy. Tylko doskocz teraz. Bo, nie no, gdzieś na pewno coś tu musi być. Żeby tam wskoczyć. O, może? Nie, to jest niemożliwe. Hardkorowe. Lub... A nie, to jest... O! Może? Mogę coś tu kliknąć? O, już przestraszyłem się, się ze spa. I tu... Bo to jest jakieś takie... I mam. Wiedziałem, to jest jakieś...
You found iron egg.
Musiało być... Oj, no. <laughs> Pykam to myszką, żeby odeszło. Mogłem tak. Coś tam kliknąłem. <gasps> Jest jajko! Cyk, zebrane.
You found car egg.
No nie, nie. O! No to teraz to ja rozumiem. Trzeba też kucać. No dobra, teraz może ktoś mi wytłumaczy, co ja mam tu robić? Tłumaczyć, czy ja mam tak sobie chodzić z jednego pokoju do drugiego, z jednego drugiego domu do drugiego. Nie. Nie, ja nie chcę tego tu jajka, to znaczy, że będę musiał w każdym domu sprawdzać każdą ścianę, każdą piwnicę.
You found closet egg.
To zajmie mi wieczność. Naprawdę ktoś miał takie malutkie łóżko, nic się nie zmieści na tym łóżku. Co to jest?
No, jeszcze jeden domek. Łapka. Może za tabletami.
You found box egg.
Spadaj tam. Będziesz mi mówić, co ja mam robić. Ja już szukam sam. Buda psa. Nie, ja się... O, i tak. Bo wiedziałem, bym się nie zmieścił. Dobrze. Potrzebne jest to. czternaście jajek, zaraz. Zaraz będzie świat. Daj? Nie, nie. Musimy wpisać może tak na ukos. I tu. Kurczę. To jest errory. Co to może być? Co to może być? Teraz. Może od tyłu gdzieś tak. Nie! Nie! Czy ja mam znać kod? A tam są dwa, chyba dwa jajka. Nie, no ja przegapiłem. Jajko. No nie no, nie znam kodu. Być może mamy to jajko, ale nie otworzy. Ta, ta gra nie ma tak, że po prostu sobie liczysz. Okej. No, czyli jednak miało skakać po kominach. Ale teraz... No, bek. Czemu to jest trudne? To czternaście... Nie no. Mamy w sumie szesnaście, no ja kodu nie znam. Na, na chwilę muszę przerwać. A, to nie to. To trzeba... Nie no. I teraz będę jeszcze taki biegał, tak? Nie wiem, no. Okej, okej. Jest, mam!
You found chimney egg.
No i teraz powinniśmy odszukać kodu na budynku. Jak widzieliście, udało mi się. Teraz kod na budynku. Na pewno gdzieś jest zapisany. Gdzieś musi być. Może kosiara. Ja spróbuję zgadnąć kod. Może. Może jakoś, może jakoś pójdzie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze pięć razy próbuję kod odgadnąć. Nie, no wszyscy tutaj próbują i co? Nie no. Dyn, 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 dyn. Osiem, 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 osiem. To szybko leci.
To naprawdę trzeba wpisać dokładny kod? A może sam? No nie, to ja mogę tak wieczność. Jakie to może być jajko? Tak jakkolwiek klikać, aby było. Nie no, errory same. No dobra, chyba kończę ten odcinek. Ja będę musiał spojrzeć na inne filmy, jak oni odpisują ten kod. Jak piszą ten kod. Okej. Okay. Następnym razem się jeszcze widzimy z tej gierki, ja muszę sprawdzić ten. No i pa, pa i widzimy się w następnych filmach.